Powiem, y, czego ja się jedynie trochę obawiam i jakby ym, będę wtedy musiał nagrać drugi film. Mam nadzieję, myślę, że Friz ma za dużo klasy, żeby odwalić taką akcję. Że wiecie, oni na przykład zrobią coś takiego. Mówię o tym logo. W momencie, że po moim materiale, albo po tym jak napisałem do tego y, autora tej grafiki, Yy, czyli na przykład, nie wiem, kilka dni temu kupili licencję czy coś takiego na, ten, yy, na tą grafikę i nagle powiedzą, a co do loga Weroniki, no to mamy licencję. I na przykład nie pokażą daty, nie? I od razu te dzieciaki, bo dobra, bo ja jestem tutaj krytykowany, że mówię dzieciaki. Ja uważam, że ekipę w większości oglądają dzieciaki, bo do mnie piszą te, dzieci, te, te osoby i one mają osiem lat średnio, nie? Więc ja od razu mówię, uważam, że osiemdziesiąt procent no to dzieciaki e, oglądają. Oni się od razu ruszą, e, kupi, ona ma logo, ona ma logo. Tak. Chodzi o to, ja nawet Wersow y, tam uważam, że powinna kupić to logo teraz z perspektywy czasu, jeśli chce dalej monetyzować te stare filmy. Ale jeżeli zrobią taką akcję, y, no to kurwa to by było mega słabe, nie? Jeżeli na przykład nie pokażą daty. Bo jeżeli powiedzą, y, popełniliśmy błąd, ale y, po, okej, może po dwóch latach, ale y, lepiej późno niż wcale, zakupiliśmy jednak tą grafikę, no to jest wszystko okej. Ale jeśli zrobią jakąś taką akcję, że ale my mamy tą grafikę, nie wiemy o co chodzi, myślę, że tego nie zrobią, nie? Ale to jest ta rzecz, której się obawiam, bo wtedy bym musiał nagrywać znowu film, jechać do lasu, bo już do wulkanu, na wulkan nie będę szedł i <laughs> nagrywać odpowiedź, nie?